Wiele osób uważa, że części zakupione u dealerów lub w autoryzowanych serwisach po wyższych cenach są o wiele lepszej jakości niż te, które oferują niezależne warsztaty. Otóż nic bardziej mylnego. W większości przypadków są to te same produkty, które powstały na tych samych taśmach produkcyjnych, a sprzedawane są jedynie w innych opakowaniach z logiem producenta samochodu po wyższej cenie. Zobaczmy, co myślą o tym kierowcy.
Nigdy nie kupuję oryginalnych części Toyoty. Bo ze względu na to, że są drogie. Kupuję zawsze tańsze.
Ja też nie patrzę na to, jakby kupić sobie sprzęgło, wie pan, oryginalne do Peugeota za 1500, to ja pójdę do Valeo, kupię za 600 zł. I taki sam przebieg mam. Taki sam przebieg mam.
Uważam, że bardzo istotną sprawą jest cena. Cena, a jakość jest naprawdę bardzo dobra tych części.
Sonda uliczna ku naszemu zaskoczeniu wyraźnie pokazała, że coraz więcej kierowców zdaje sobie z tego sprawę. Części w opakowaniu producenta samochodu to praktycznie te same produkty za wyraźnie wyższą cenę. Zobaczmy, jak wyglądają magazyny części pochodzących od niezależnych producentów. 80% wszystkich części pochodzi od producentów podzespołów. Są to firmy, które specjalizują się w produkcji danych produktów, np. tłumików, świec, łożysk, klocków hamulcowych, a nawet elektroniki i części silnikowych. Koncerny samochodowe samodzielnie produkują jedynie 20% części. Reszta oferowanych przez nich towarów pochodzi właśnie od prawdziwych producentów części, zwanych producentami zamienników. Jednak sprzedawane są one pod logiem producenta samochodu jako oryginały. Niezawodność i wyższa jakość części oferowanych w opakowaniach koncernów samochodowych to mit pielęgnowany przez producentów samochodów.
Może nie do końca fajne jest to, że faktycznie firmy, duże firmy Volkswagen czy BMW, są, ostatnio chyba Volkswagen miał chyba taką kampanię, żeby kupować tylko markowe części i tak dalej. Co na dobrą sprawę to jest wprowadzanie trochę opinii publicznej w błąd, ponieważ stosują te same rzeczy, natomiast zachęcają czy zmuszają jakby klientów do stosowania tylko i wyłącznie tych firmowych rzeczy.
Warto pamiętać, że używając części niezależnych producentów, warsztat niezależny, jak również autoryzowany, może wykonać naprawę dobrą jakościowo i to za rozsądną cenę.